W dzisiejszym odcinku zakupię nowy karnet zadymiarski, ale zanim to zostaw łapkę do góry oraz subskrypcję, wbijaj na mojego Instagrama i TikToka. Linka macie w opisie. A teraz mam pytanie, czy podoba wam się ten materiał? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, że podobał wam się. A teraz kupuję karnet. A więc dobra, Ciemne Piaski, sezon 36, aktywuję karnet. No i dobra, mam nadzieję, że dropnie mi legendarny Star Drop, bo no po prostu fajnie by było. Dobra, zaczynamy od klejnotów. Ja po tym odcinku będę miał naprawdę dużo tych klejnotów i właśnie myślę, na co je wydać. Dobra, mamy tutaj takiego Star Dropa i oczywiście nic. Monety, kolejne monety. Dobra, mamy także kredyty na Finksa lecą. Na Finksa tutaj kredyty sobie najpierw odbieram. No i to chyba wszystkie, nie. Tutaj jeszcze i teraz mamy wszystkie kredyty odebrane. Dobra, mamy klejnoty, które też sobie oczywiście muszę odebrać. No i mam 300 gemów już, więc bardzo spora liczba, bardzo się cieszę. Dobra, mamy tutaj jakieś star dropy, więc dobra, odbieram, monety dropnęły, dobra, okej. Mamy tutaj star drop kolejny, star drop kolejny, okej. Mamy tutaj emotkę. Teraz odbiorę sobie błyskotki, błyskotki kolejne. Najpierw sobie star dropa jeszcze otworzymy. Okej, no nic niestety legendarnego nie ma. Błyskotki, punkty mocy, sorry. Okej. Emotka, star drop, punkty mocy, star drop i teraz please, dropnie. No nie, no nic, nic, totalnie nic nie dropi mi, więc to akurat słabe. No ale niestety czasami tak się zdarza. Dobra, no bardzo rzadki monety. No monety zawsze się przydadzą, ale wiecie, epic, lege. No proszę, legendarny. No nie no, widzowie, co jest? Wy też tak macie? Bo ja nie wiem. Ja totalnie nie wiem, czemu tak jest. Czy wy też po prostu nie macie farta? A wy dobra, no to tutaj mamy star dropa, no ale oczywiście nic. I to już zaraz będzie koniec karnetu, więc bardzo fajnie, że tak szybko to poszło, bo myślałem, że będzie to dłużej. Okej, jeszcze emotka, star drop jeszcze, najpierw emotka. No i mam cały karnet odebrany, więc bardzo, bardzo fajnie. Jak wiecie lub nie wiecie, ale 8 marca jest Dzień Kobiet, dlatego teraz porozmawiamy sobie o co może tak naprawdę pojawić się właśnie w tym dniu. No i zapowiadam, mam maraton, bo trzydniowy taki krótki, ale jest maraton, który będzie trwał właśnie do soboty, do Dnia Kobiet, no czyli po prostu taki maraton. Dlatego, że po prostu no wpadłem na taki pomysł, bo dawno nie było maratonu. Ogólnie bym nie robił tego maratonu, ale dawno nie było maratonu, więc właśnie nie było maratonu na przykład urodzinowego i tak dalej, więc postanowiłem, że zrobię taki maraton z Dnia Kobiet, no tylko dlatego po prostu, że no dawno nie było maratonu. No i myślę, że nawet fajnie, bo teraz filmy będą się pojawiać codziennie do soboty, więc spoko, więc tak to wygląda. Teraz porozmawiamy sobie, co może pojawić się. A dokładniej, moim zdaniem będzie jakieś wydarzenie, które po prostu pojawi się w tym Dniu Kobiet, czyli 8 marca, a dokładniej wydarzenie, że będziemy mieli 4 życia i po prostu będzie trzeba przejść. Tak mi się wydaje, chyba że będziemy mieli więcej żyć albo nieograniczone życia. To też jest możliwe, ale mi się wydaje, że właśnie takie coś wejdzie. Jak widzicie tą obramówkę teraz, no to to jest jak coś, no tego nie będzie chyba jutro, ale tak po prostu sobie dzisiaj dałem. Ogólnie, no chyba wiecie, o jakie wydarzenie mi chodzi. Możliwe, że wam wyświetliłem na ekranie na początku, ale jeśli nie, to nie, no nie wiem. Ale okej. No i teraz pomyślmy sobie, jakie nagrody mogą być. Więc moim zdaniem będzie to spray lub emotka. No bo rok temu też mieliśmy, z tego co pamiętam, mieliśmy czy nie? Napiszcie na pewno mi w komentarzu. I mi się wydaje, że to będzie emotka lub spray. Ja już będę się z wami żegnał. Widzimy się jutro. Pa, pa.